Witajcie kochani w kolejnej części ścieżki długowieczności. Wychodzę sobie dzisiaj kolejny raz na Górę Dobrzeszowską z miejscowości Dobrzeszów. Właśnie zostawiam w tyle tą miejscowość piękną, która leży u podnóża Góry Dobrzeszowskiej. Dzisiaj sobie podjechałem <clears throat> rowerkiem, bo sporo pracowałem w swoim gospodarstwie, próbowałem dokończyć ogrodzenie, pielić dynie. Z tymi dyniami to się dopiero uczę. Muszę dopiero sobie wypracować jakiś pomysł na opielenie dyni, żeby się za bardzo nie narobić. Ale słuchajcie, dynia bardzo cały czas jeszcze niedoceniana. To świetne warzywo, w zasadzie to owoc, bo dynia jako roślina to warzywo, natomiast owocem tej rośliny jest właśnie ta okrągła dynia. Dynię można sobie zjeść na surowo, można dodać do surówki. Świetnie smakuje z miodem na słodko. No ale można też zupkę dyniową ugotować. No i dynia świetnie się przechowuje. Ona może stać, tylko ważne, żeby stała w suchym miejscu. Może stać do wiosny i później na wiosnę sobie można wygrzebać pestki i z powrotem w okolicach 15-20 maja posiać. No i cała uprawa dyni to jest temat, który dla mnie jest rozwojowy. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie kolejny raz. A ja sobie już idę jakąś ścieżką. Może trafię w takie fajne miejsce ciekawe, które odkryłem. Nikt o nim nie wie. To może cokolwiek tam o tym miejscu opowiem. Póki co dochodzę do leśnictwa Dobrzeszów. I teraz odbijam już w las. I jak mi się uda... O, jest moja wąska ścieżka. Zobaczcie, jakaś ścieżeczka jest. Ta moja ścieżka długowieczności. Okej.
Dziś temat będzie bardzo trudny, bo będzie on dotyczył ogólnie pojętej moralności, ponieważ moralność jest bardzo powiązana z długowiecznością. Dlaczego? To będę próbował wyjaśniać. Może też trochę sam sobie, bo uważam, że temat jest tematem najcięższym do poruszenia. Widać, ścieżka jest naprawdę wąska, jak to mówił Jezus. Podążaj wąską ścieżką, bo szeroka droga prowadzi do zatracenia, a tak wielu ją kroczy. Okej. Przeszedłem te krzaczki. To jest ścieżka, na której ja już kiedyś byłem. Dawno temu. Wracamy do moralności, słuchajcie. Skąd w ogóle to pojęcie moralności? Skąd to się wzięło? Dlaczego jest takie istotne? Po co takie pojęcie zostało wprowadzone? No bo przecież to są tylko nazwy, słowa, pojęcia. Człowiek operuje językiem. No, słuchajcie, wszystko zaczyna się od pielęgnowania życia. Od pielęgnowania życia, czyli tak naprawdę wszystko, co tyczy się moralności, związane jest z tym, żeby pielęgnować życie w każdej postaci. Życie w każdej postaci. Jeśli chodzi o religię, to tu przede wszystkim, albo można powiedzieć tylko i wyłącznie, moralność dotyczy życia ludzkiego. Natomiast w szerszym spektrum pielęgnowania życia oczywiście powinniśmy mówić o nie tylko życiu ludzkim, ale także o zwierzętach, roślinach, wszystkim, co żywe. No właśnie. A co jest żywe, a co jest martwe? Na przykład, czy krowa jest żywa, ma rozum? Czy roślina jest żywa, ma rozum? Czy rozumu nie ma, to czy ma świadomość?
A bakterie? A jeśli mamy bakterie w układzie pokarmowym, jesteśmy chorzy, rozchorowaliśmy się i przyjmujemy antybiotyk, od ponad 100 lat istnieją takie specyfiki, i zabijamy te pożyteczne bakterie, to czy my robimy moralnie coś nie tak? To jest temat, który w ogóle jest nieporuszany. O, znalazłem tą ścieżkę. Cały czas jakaś ścieżka mnie gdzieś prowadzi. Cały czas. No ale jak są jakieś drobnoustroje, pasożyty, to się tak brzydko mówi, takie niekorzystne, no to jak zabijamy te pasożyty, bo one nas chcą zniszczyć, to czy postępujemy niemoralnie? O, tu już właśnie nasuwa się podstawowe pytanie. Czy mamy pielęgnować tylko pożyteczne stworzenia, czy mamy pielęgnować wszystko, i złe, i dobre? Nazwijmy to żyjątka. To są trudne tematy moralne. Jak to ugryźć? Zobaczcie, będę co kawałek zmieniał temat Góry Dobrzeszowskiej. Te kamyczki tutaj, co leżą, one są lekko zastanawiające. Skąd one tu sfrunęły? No ja szukam tej ścieżki swojej, widzicie? Ja szukam tej swojej ścieżki, ścieżki długowieczności. Błądzę czasami. Ja muszę teraz wrócić. O, jeszcze jedna rzecz, zobaczcie. Jakie to smutne. Rezerwat przyrody. Ale zniszczona tabliczka. Muszę ją trochę chociaż poprawić. Rezerwat przyrody Góra Dobrzeszowska. O, tu się zaczyna rezerwat. Okej, idziemy. Tematy moralne poruszane były od tysiącleci w religiach. Takie ogólnie znane tematy, jak na przykład nie zabijaj, tak? Nie zabijaj drugiego człowieka. No temat, myślę, oczywisty w XXI wieku, zrozumiały dla praktycznie wszystkich, że zabicie drugiego człowieka to coś złego.
A zobaczcie, co się dzieje na wojnach. Jak już mówimy o żołnierzu, to nie człowiek, bo żołnierze idą na wojnę i mają przykaz zabijać. I się zabijają. Czyż to nie jest w ogóle niemoralne? Kto za to powinien odpowiedzieć? Za to niemoralne zabijanie. Czy ten żołnierz, który zabija? Obejrzyjcie sobie wywiady z byłymi żołnierzami, którzy walczyli. Jak oni to postrzegają? Posłuchajcie ich słów. A może dowódcy ich, którzy wydają rozkazy, powinni uderzyć się pięścią w serce, że niemoralnie po prostu się zachowują. A może nad dowódcami są jeszcze głowy państw, prezydenci? O! I poruszyliśmy teraz kwestię. Czy to prezydent, podejmując pewne decyzje, postępuje moralnie? To bardzo trudne tematy. Bardzo trudne. Bo tutaj mamy różne hasła. Bóg, honor, ojczyzna, bo ktoś nas atakuje. Bo trzeba się bronić. Tak jak człowiek, który jak atakuje człowieka, broni się, broni się, bo musi się bronić. Tak samo w wielkiej perspektywie ojczyzny, jak ktoś, jakiś kraj jest atakowany przez wroga, to kraj się musi bronić. Zobaczcie, pokażę wam coś, o czym nikt nie wie. Naprawdę, o tym jeszcze nikt nie mówił, o tym miejscu, bo na Górze Dobieszowskiej, na samym szczycie, są wały kamienne, o których coś wiemy, ale o tych tutaj, bo tu jest wał kamienny. Ja już odkryłem nie pierwszy ten wał, bo już mam drugi taki wał odkryty w Górach Świętokrzyskich, o którym nikt nie wie. Że jestem odkrywcą, słuchajcie, wałów kamiennych zbudowanych przez ludzi. O! I ten wał już jest średnio widoczny, ale jest. Zobaczcie, jak zarósł drzewami. Tu jest ten wał kamienny. Później jak <laughs> starczy mi w ogóle miejsca w pamięci, to wam pokażę następny, bo strasznie wolno idę. O, tam się ten wał ciągnie, ciągnie, ciągnie. Dobrze, że tu jakaś ścieżeczka jest. Muszę trochę przyspieszyć. Także słuchajcie, te wały były budowane według archeologów to na pewno 1500 lat temu albo więcej. To są tysiące lat, zupełnie nowa historia. Czemu te wały były budowane?
Czemu one miały służyć? Te pytania troszeczkę bez odpowiedzi zostawiam, bo nie ma źródeł na ten temat oficjalnych. Ja myślę, że były to wały obronne. Z jakiegoś powodu. Widocznie ktoś kogoś tutaj w sposób niemoralny atakował. O, i mamy już naszą piękną Górę Dobrzeszowską. Jak ja się cieszę. Może jakiś podbieg dzisiaj znowu zrobimy, żeby się trochę rozkręcić. Okej. Dobrze, temat moralności, słuchajcie. Dlaczego on wpływa na długowieczność? Ano dlatego, że patrząc na całość, patrząc holistycznie, patrząc na to, że my jako społeczność ludzka, ale też ogólnie całokształt natury, sprowadzając na razie to do ziemi naszej, czyli ludzie, zwierzęta, rośliny, natura ożywiona, nieożywiona, bo tak ją podzielili, troszeczkę umownie, bo kamienie to są martwe, tylko obrastają żywym mchem. I to jest jedna wielka całość. Jeśli zaczynamy zabijać się nawzajem, to wpływamy na długowieczność, na brak długowieczności ludzkiej. Jeśli zaczynamy zabijać zwierzęta, wybijemy je wszystkie, no to zabijemy zwierzęta, nie będziemy mieli za chwilę co jeść. Jeśli zabijemy wszystkie rośliny, to nie będziemy mieli co jeść. No i człowiek tak balansuje na granicy z tymi zwierzętami, bo jak zabija, to potem intensywnie je rozmnaża. I to są takie bardzo trudne tematy, bo na przykład weganie, wegetarianie będą przeciwnikami zabijania zwierząt z powodów moralnych, z powodów etycznych. Są jeszcze witarianie, frutarianie, bo witarianie to na surowo.
Wszystko zjadają, co roślinne, natomiast frutarianie to nie zjadają roślin, które żyją. Na przykład jak marchewka ma cykl dwuletni, to jej nie zjadają. Ale to są tematy, słuchajcie, na inną dyskusję, aczkolwiek ciekawe, bo rzeczywiście pod kątem zdrowotnym wprowadzanie czasowo takich różnych diet, na przykład frutariańskiej, w odpowiedniej porze oczywiście, kiedy mamy sezon na owoce, bardzo będzie sprzyjało oczyszczeniu szybkiemu organizmu. To są jeszcze bardziej restrykcyjne metody, na przykład post stosowany w okresie Wielkiego Postu przez Jezusa i w naszej religii, w większości religii Polaków, czyli rzymskokatolickiej, no katolickiej ogólnie. No, mówiłem, że będę czasami wchodził w tematy religijne. Czasami będę mówił ogólnie o przestrzeni, a czasami o religii, czasami o Jezusie, bo on fajnie nauczał, fajne rzeczy opowiadał. Więc no, nie da się w temacie długowieczności nie wejść w tematy religijne. Że post, jak jest przednówek, przedwiośnie, nie ma co jeść, to też rewelacyjnie oczyszcza organizm, ale dieta owocowa, frutariańska też. Co to ma do moralności? Ano ma! Zobaczcie, jakie to ma olbrzymie połączenie. Dieta frutariańska, ja nie mówię, że taką stosuję, aczkolwiek ostatnio poza mlekiem kozim chyba tak. No właśnie. Ostatnio zajadam już arbuzy z Hiszpanii. W Dino kupuję. Ach, rewelacja, arbuz, dynia, pomidor, ogórek, winogrona, gruszki. Śliwki, gruszki, winogrona, lista długo nieskończona. To śpiewała Arka Noego. Zobaczcie, Arka Noego śpiewała piosenkę frutariańską. No, mniam, palce lizać. Palce lizać. Tylko wszyscy ludzie powinni zacząć się skupiać na hodowaniu tych owoców. No przecież byśmy nie zginęli, słuchajcie, jakbyśmy mieli tyle pod dostatkiem, jak w Kalifornii, tam gdzie nigdy deszcz nie pada, a banany lecą z nieba. W kolejnej piosence.
To by było bardzo moralnie, dlatego żebyśmy nie zabijali życia, nie zabijalibyśmy zwierząt na mięso, nie zabijalibyśmy nawet roślin, tylko byśmy je hodowali w pełnym cyklu, aż wydadzą owoc, który my potem zgodnie z prawem natury, bo tak żeśmy się rozwinęli i ewoluowali, który to owoc możemy zjeść. Czyli nie zabijaj, pierwsze prawo, najważniejsze. Nie zabijaj. Kolejne inne prawa związane są z tym pierwszym prawem. Dlaczego? Dlatego, że jeśli kogoś urazimy, zwyzywamy, no to powodujemy, że on zaczyna się źle czuć, gorzej funkcjonuje. No i wpływamy na jego los, a dalej słabsze życie, tak? Powinniśmy wspierać życie. No to się tak pięknie mówi, ale w dzisiejszych czasach jest to bardzo, bardzo, bardzo trudne, bo po prostu tak żeśmy się rozwinęli w rozwoju cywilizacyjnym, że na przykład naturalną kwestią dla większości ludzi jest spożywanie mięsa, chociaż bezpośrednio już większość z Was tego mięsa nie pozyskuje samodzielnie. A ja niestety takie epizody miałem. Wiem, jak to jest. To są tematy moralne, które mnie muszą rozwinąć, bo nie chciałbym zabijać. I nie bardzo wiem jeszcze, jak to zrobić. Tak jak ten żołnierz na wojnie. Nie bardzo wie, jak to zrobić, żeby nie zabijać. No bo jak przestanie zabijać, to jego zabiją. Ja jak nie zlikwiduję hodowli kóz, to nie będę wiedział, co robić z koziołkami. Jak je puszczę gdzieś hen hen. O, to nie mam na razie pomysłu na to. Straszne tematy, słuchajcie. Strasznie niemoralne to jest. Czyli hodowla zwierząt w ogóle staje się niemoralna. Nawet jak to są zwierzęta na mleko. Hodowla marchewki? To już temat w ogóle ekscentryczny, specyficzny.
Jak to jest w religii z tą moralnością? Jest takie podstawowe prawo, z którego wynikają wszystkie inne. Kochaj Boga swego i drugie prawo i bliźniego swego jak siebie samego. Czyli kochaj Boga swego w całej okazałości. Oczywiście każdy tutaj po swojemu rozumie, czy został nauczony, odczuwa tego Boga. Ja go tutaj odczuwam w postaci wszystkiego, co mnie otacza. Mam to przekazane w postaci zmysłów, informacje, że ten Bóg jest wszędzie wokół, we mnie w środku. Zatem jeśli mam kochać Boga, to muszę kochać wszystko, co jest wokół, szanować. Jak chodzę, to uważać, żeby za dużo nie zdeptać. Wybierać ścieżki, mogą być wąskie, ale wybierać ścieżkę. Co już zostało zdeptane, to zostało zdeptane. No a to drugie prawo, bardzo istotne w kwestii naszego gatunku ludzkiego, bo my wyjątkowo współdziałamy z osobnikami tego samego gatunku, a więc z ludźmi. Ten sam szacunek co do siebie, bo każdy z nas chce żyć. No, czasami są takie problemy, że niektórzy nie potrafią. Niektórzy sami się zabijają. Zresztą coraz więcej ludzi w dzisiejszych czasach nie kocha siebie. Pijąc alkohol w nadmiernych ilościach, paląc papierosy, stosując narkotyki, nadużywając kawy, produktów przetworzonych, które nie są po prostu dla gatunku ludzkiego odpowiednim pokarmem, a wszyscy je spożywają, czyli tak naprawdę większość ludzi w dzisiejszych czasach jeszcze się nie obudziła i nie rozumie, że nie kocha siebie, bo niszczy swój organizm. Bo niszczy swój organizm. No i jeśli ktoś podsuwa drugiej osobie alkohol specjalnie i mówi napij się, napij się, napij się, no to też chce zniszczyć drugiego człowieka.
Jeśli ktoś w drugą stronę podsuwa drugiemu człowiekowi owoc naturalny, który sam wyhodował, że jakiś smaczny, na przykład gruszkę, śliwkę albo winogrono, albo arbuza, może bardziej na Węgrzech, no ale w Polsce też już się udają te arbuzy. I mówi: zjedz, zjedz, zjedz owoc, nasyci cię energią, naturalnym cukrem, który da ci siłę i zdrowie. No to pielęgnuje życie. To postępuje moralnie. Słuchajcie, ta moja ścieżka moralności i długowieczności w moim przypadku chciałbym, żeby się opierała w przyszłości na całkowitym pielęgnowaniu życia każdego rodzaju. Przede wszystkim życia ludzkiego. Chciałbym jak największej grupie ludzi podpowiedzieć, wytłumaczyć, może nawet obdarować swoimi produktami z gospodarstwa ekologicznego oraz produktami, które pozyskam na tych moich leśnych ścieżkach. Chciałbym bardzo obdarować ludzi wiedzą, a wiedza jest prosta, tylko trzeba się na nią otworzyć. Nigdy już nie będę mówił o białkach, węglowodanach, witaminach. Nie ma żadnej potrzeby. Będę mówił o owocach, o roślinach. Może jeszcze będę mówił o kolostrum z mleka koziego na odporność. Może te kózki będą mi jeszcze towarzyszyły. Może nie będę musiał tych koźlątek zabijać. Może znajdę inny sposób. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Uważam, że bycie moralnym związane jest z pielęgnacją życia ludzkiego, z pielęgnacją całego życia na ziemi, w życiu w symbiozie. Ja dopiero tą ścieżkę zaczynam. Próbowałem kilka lat temu diety wegańskiej jeszcze w mieście. Skutek był całkiem niezły. Teraz się trochę cofnąłem.
Potrzebuję jeszcze, słuchajcie, wysiłku fizycznego. Tym razem będzie na boso. Na boso sobie wbiegnę na Górę Dobrzyszowską. Także chwila, słuchajcie, relaksu. Zaczynam.